Witam Was, z tej strony Bartek. Dzisiaj zapraszam na pierwsze wrażenia z użytkowania Huawei Nova Plus. No i na sam początek warto powiedzieć, że nie od dziś wiadomo, że Huawei robi bardzo fajnie zbudowane, a także zaprojektowane smartfony. No i w przypadku Novy Plus nie jest inaczej. Muszę Wam powiedzieć, że jeśli chodzi o kwestię wizualną, a także o kwestię wykonania, ten smartfon niesamowicie przypadł mi do gustu po dosłownie dwóch dniach użytkowania. Pierwsza fajna sprawa to jest na pewno to, że mamy aluminium, jeśli chodzi o ramkę na przykład. Tutaj oczywiście mamy te dodatkowe fazowania, to wygląda fajnie, ale drobne zarysowania, także odpryski te fazowania na rantach mogą łapać, tak więc o tym trzeba tutaj na pewno wspomnieć. Samo aluminium, jeśli chodzi o plecki, ma świetną teksturę, ponieważ jest to takie delikatnie matowe aluminium, nie zbiera mikrorysek, również jakoś mocno się nie brudzi, tak więc to jest bardzo, bardzo fajny materiał. Również warto powiedzieć o tym, że obiektyw aparatu to jest z tyłu też ma takie dooko-, dookoła dodatkowe fazowanie, nieznacznie wystaje ponad tylną budowę, ale w codziennym użytkowaniu tak naprawdę to jakoś mocno nie przeszkadza. Na pokładzie Huawei Nova Plus nie zabrakło również czytnika linii papilarnych, jest on umieszczony standardowo jak to na Huawei przystało, czyli tuż pod obiektywem aparatu z tyłu. Czytnik jest niesamowicie szybki, dosłownie wystarczy tutaj przyłożyć palec, tak naprawdę musnąć ten czytnik i urządzenie od razu nam się odblokowuje. Precyzja działania, szybkość działania jest po prostu świetna. Także warto powiedzieć o tym, że sam czytnik obsługuje gesty, również jest to standard, jak to na urządzenia od Huawei przystało. Mamy na przykład gest przesunięcia w dół i w tym momencie możemy sobie zsunąć belkę powiadomień. Wszystkie ustawienia gestów są dostępne w ustawieniach systemowych. W zakładce I D odcisku palca tutaj możecie zwrócić uwagę, że przy przytrzymaniu palca możemy zrobić zdjęcie lub film, odebrać połączenie, zatrzymać alarm, a przy przesunięciu możemy otworzyć panel powiadomień, a także przeglądać zdjęcia. Muszę Wam powiedzieć, że także ekran Huawei Nova Plus zrobił na mnie bardzo pozytywne wrażenie. Mamy pięć i pół cala, rozdzielczość Full H D, to daje nam około czterysta jeden pikseli na cal, jeśli chodzi o zagęszczenie pikseli. Technologia jest to I P S. Samo odwzorowanie kolorów jest dość ciekawe, ponieważ ja odnoszę takie wrażenie, że te kolory są dosłownie jak malowane na szkle. Wygląda to bardzo, bardzo dobrze, ale zauważyłem również, że jeśli chodzi o temperaturę barwową, ona jest bardzo nastawiona, jeśli chodzi o to domyślne ustawienie na zimne odwzorowanie kolorów, tak więc o tym na pewno trzeba tutaj powiedzieć. Same kąty widzenia, nie ma żadnych zastrzeżeń, odwzorowanie kolorów czerni, bieli jest bez żadnych zastrzeżeń.
Huawei w Novie Plus wprowadza również dość ciekawą funkcję. Po ściągnięciu belki powiadomień w skrótach mamy umieszczoną opcję ochrona wzroku. To jest naprawdę fajne rozwiązanie, ponieważ wystarczy tą opcję, że tak powiem, uruchomić i w tym momencie ekran przybiera takie barwy bardziej ciepłe i to jest fajne do użytkowania w ciemności. Ja to wczoraj testowałem tą opcję, gdzieś tam po prostu w ciemności zacząłem używać urządzenia i rzeczywiście oczy dużo mniej się męczyły z tą opcją uruchomioną. Kwestia płynności działania, a także nakładki. Tutaj znajdujemy Snapdragona sześćset dwadzieścia pięć i jest to na pewno pewne zaskoczenie, ponieważ w większości smartfonów Huawei umieszcza swoje autorskie procesory. Tutaj natomiast mamy jednostkę od Qualcomm, trzy gigabajty pamięci RAM, Android Marshmallow, a także wersja nakładki Emotion U I cztery jeden. No i muszę Wam powiedzieć, że wszystko jest świetnie zoptymalizowane, ponieważ urządzenie działa lepiej niż zadowalająco, jest naprawdę bardzo płynnie, wręcz bym powiedział, że na flagowym poziomie. Wszystko uruchamia się bardzo szybko, jeśli chodzi o aplik-, aplikacje systemowe, jeśli chodzi o aplikacje doinstalowane. Też troszeczkę to urządzenie obciążyłem przez ostatnie dni aplikacjami i ono jakoś mocno tutaj na pewno nie zwolniło, tak więc to jest na pewno bardzo dobra informacja. Muszę stwierdzić, że płynność działania na chwilę obecną jest tutaj świetna, tak więc do tej kwestii tutaj zastrzeżeń tak na dobrą sprawę nie mam. Natomiast jeśli chodzi o nakładkę, tutaj mamy standardowe Emotion U I cztery jeden. Nie zauważyłem tutaj większej ilości ciekawych funkcji, które dodano w tym modelu. Na pewno dodano opcję ochrony wzroku, którą Wam już pokazywałem w tym materiale. Mamy również w ustawieniach bardzo fajną opcję, ona jest już znana z Mate osiem, z P dziewięć Plusa. Mianowicie, kiedy przejdziemy do ustawień wyświetlacza, mamy tutaj opcję tryb ekranu. Możemy przestawić sobie na mały, średni, a także duży. To jest na pewno bardzo fajna opcja. Wtedy ten interfejs troszeczkę inaczej się skaluje w tych poszczególnych trzech opcjach, tak więc to jest jak najbardziej fajna funkcja. Dodano, jeśli chodzi o Nowe Plus, na pewno kilka nowych tapet. No i tak naprawdę jeśli chodzi o nowości nakładki Emotion U I w tym modelu, to jest na tyle. W Novie Plus mamy baterię trzy tysiące trzysta czterdzieści miliamperogodzin. Warto powiedzieć o tym na pewno, że producent deklaruje nam to, że mamy tutaj szybkie ładowanie, mamy także złącze U S B typu C. Jeśli chodzi o wyniki, tutaj na chwilę obecną jest troszeczkę za wcześnie, żeby przedstawić Wam takie dokładne wyniki czasu pracy na baterii, ponieważ używam tego urządzenia tak naprawdę od dwóch dni, ale muszę Wam powiedzieć, że te pierwsze takie testy wskazują na to, że ta bateria będzie dawać radę, jeśli chodzi o czas pracy na, jedno, na jednym ładowaniu, tak więc dokładne wyniki na pewno będą umieszczone w recenzji tego urządzenia. Jeśli chodzi o aparat w Novie Plus, jest naprawdę świetnie. Mamy szesnaście megapikseli, jasność f dwa zero, optyczna stabilizacja obrazu, autofokus z detekcją fazy, no i w końcu nagrywanie w cztery K. Nie wiem, dlaczego tego nie ma P dziewięć, ale na szczęście w Novie Plus w końcu mamy to nagrywanie filmów w cztery K. Aparat przedni jest to osiem megapikseli, również jasność f dwa zero. No i do selfiaków nie mam żadnych zastrzeżeń, są dość jasne, dość szczegółowe. M-, możemy sobie również ustawić poziom piękna, żebyśmy byli jeszcze bardziej piękniejsi na naszych selfiakach. Tak więc zdjęcia z przedniego aparatu są jak najbardziej w porządku. Na chwilę obecną jestem z nich bardzo zadowolony. Aparat główny robi też świetne zdjęcia. To muszę Wam powiedzieć od razu, ponieważ robi tutaj wrażenie szczegółowość, robią, robi wrażenie tutaj odwzorowanie kolorów i te zdjęcia są naprawdę według mnie bardzo, bardzo dobre, bardzo szczegółowe. Możemy to wszystko sobie powiększyć. Zwróćcie uwagę, że ta szczegółowość jest naprawdę na dość wysokim poziomie. Również możemy przeglądać inne zdjęcia testowe i zwróćcie uwagę, teraz też powiększę i ta szczegółowość jest. Widać, że to zdjęcie przy tym mocnym powiększeniu jest bardzo ostre, tak więc to również wskazuje nam na to, że aparat robi tutaj bardzo dobrą robotę. Autofokus również dość szybko wyłapuje ostrość, zdjęcia są również dość szybko wykonywane. Ta automatyka, jeśli chodzi o tryb automatyczny zdjęć, radzi sobie bardzo, bardzo dobrze. A jeśli chodzi o nagrywanie filmów, tutaj muszę Wam powiedzieć o pewnej rzeczy. Mamy niby to cztery K, ale niestety zabrakło innej opcji. Nie możemy nagrywać przy rozdzielczości Full H D i sześćdziesięciu klatkach na sekundę. Standardowo dokładne omówienie aparatu, aplikacji aparatu, a także zdjęć przedstawię Wam w końcowej recenzji tego urządzenia. Dobra, to jest na tyle, jeśli chodzi o moje pierwsze wrażenia związane z Huawei Nova Plus. Naprawdę bardzo polubiłem to urządzenie, jeśli chodzi o jego wykonanie, wygląd, dobry ekran, świetną płynność działania, świetny aparat i na chwilę obecną większych wad tutaj nie dostrzegam. Już teraz zapraszam Was na końcową recenzję tego urządzenia, a tymczasem się z Wami żegnam. Pozdrawiam Was. Na razie.